Właśnie tutaj są krowy. Byki, o, to jest krowa mleczna, ale one są chyba głównie na mięso hodowane. I tu są małe jałóweczki. No. Bysiu to jest. O, sorry.
They're massive, really, aren't they? They're not big.
Mają obrączki na nosie. Uuu. You are noisy. Mają wymię ładnie. Ona gruba, ona chyba na mięso jest hodowana, te krowy. A te to chyba są na mleko, ale też wątpię. <coughs> Takie, to są takie większe krowy. A tam jest Bysiu. Bysiu, Bysiu. Ładnie.